Siemanko, dziś sobie już zakończymy te misje wszystkie e, związane z e, przejściem na sto procent. Dzisiaj tryb dodatkowy, jutro o tej samej batporze. Więc no, w pierwszej części trzy mini zestawy i dwa żetony postaci. W drugiej części jeden mini zestaw. I w trzeciej, ostatniej części Adam Westik, dwa mini zestawy, czerwony klocek i jeden żeton, więc do dzieła.
Oh no, our nefarious old foe, the plundering Punch.
Dobra, trzeba to pominąć szybko.
We join our heroes in the top-secret Batcave as they prepare to tackle the Joker's evil schemes.
Mhm.
But something is curiously amiss.
Dobra, prawdziwy bohater jest już.
Of course, the Batmobile. Luckily, the ever-prepared crime fighters keep spare parts hidden around the Batcave for just such an occasion.
Mm. Mm. No łącz. Łącz te kable. Mm. Pewnie to nie jest, nie ma związku z e, mini zestawem. Więc zobaczmy, co tu jest. Zaraz, tam coś jest na górze. Aha. Tak jak mówiłem. Eee, jest. Na razie robię rzeczy związane z misją, a nie, że ten.
Ever aware of the danger that awaits them, Batman and Robin are left with no choice but to destroy their own computer equipment to find the spare Batmobile parts.
Dobra, co tu jest? Mini zestaw.
What bravery!
Dobra.
Mhm. Dobra. E, co by tu zrobić? Tu coś trzeba. E, e, dobra, cyborg. E, cyborga nie mamy, więc weźmy go i doładujmy. E, minifigurka. Więc szybko, gdzie to jest mini postacie? Nie, nie minifigurka. To zaraz sprawdzimy. Latarnia. Dobra, nie minifigurkę, to więc wyłączmy to. Tego chyba nie było. Albo było. Było.
The Batmobile is nearly reconstructed. Our heroes just need to locate the engine converter.
Eee, właśnie najgorzej, bo tutaj mam trzy, a nawet cztery strzałki. Dobra, nie wiem co, ale coś zniszczyłem. A, Batmite.
Looking to take a little souvenir back to the fifth dimension.
Eee, dużo mi to dało. Co my tu mamy?
Mhm. dwa na trzy. trzy na trzy. No i tu nic się nie dzieje z tym. No jest rekin, no. Nie wiem, mini postać. Nawet ja nic temu rekinowi nie robię. Ehm... A, tutaj jest to.
I can't believe you did it! You're even more awesome than I thought.
Mhm. Dobra, mamy chyba pingwina. Zaraz. No to nie chodzi przypadkiem o to? No tu, tu są te trzy, co nie? Eee, nie wiem, złóżmy to auto. Nie, bo mi wsiądzie do tego Batmobila.
The Batmobile has been rebuilt. Quickly, Dynamic Duo, we haven't one moment to lose.
No i co mam z tym zrobić? Bo ja z tym nic nie zrobię. Jakbym chciał, to nawet nic nie zrobię. A, coś dla latarni? Mhm.
Mm, a tak jakby wziąć cyborga i tu szkło nie działa. Mhm. Tu nie mam nic w powietrzu. Nie ma. Mm. A co to robi? Aha, to to robi. Rozumiem.
Atomic batteries to power, turbines to speed. Good luck, Caped Crusaders.
No co?
Good work, my young friend.
E, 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 ja nawet do Batmobilu tego nie wsiadłem.
Now, onward. We must once...
Nie, to jest scam. To jest scam. Dobra, to już wiem, że nie mogę tego zbudować przed e, zrobieniem tego. No i już po.
Watch out, heroes! The Joker's making a sharp turn.
No już się nie cofnę, no. Mm, najgorzej.
Eee, najgorzej, bo ja nawet nie wsiadłem do odpowiedniego Batmobila, a ten mi zaliczył jako i ten sam. A miałem mieć mini zestaw.
Perilous pussycats! It's that feline femme fatale, Catwoman.
Dobra.
She's always got a trick up her paw.
Tutaj jest klocek, Adam West i jeden żeton postaci. Dobra, żeton postaci jest. Więc weźmy tu. Tam jest Adam West. Jak tu się nic nie wyświetla, to tutaj jest czerwony klocek, co nie? Bo nie, nie mam odblokowanego wykrywacza czerwonego klocka. No. Mm. Dobra, czyli jednego mini zestawu nie będziemy mieli. A to się najwyżej e, zaraz po rozgrywce cofnę. Mm. Nie. Nie crash gry.